GZUT, ulica Robotnicza. Tutaj praca idzie pełną parą, odlew za odlewem. Dopiero co został odlany żubr, rzeźba żubra, już trwają kolejne prace. Nad czym obecnie Państwo pracujecie?
W tej chwili pracujemy nad dzikami do Świdnicy. W dniu jutrzejszym przyjadą władze Świdnicy odebrać nasz odlew. Oprócz tego robimy rzeźbę dla norweskiego artysty, a w przyszłym miesiącu będziemy wykonywać rzeźbę dla francuskiej artystki Hedwy Ser.
Czy tych zleceń jest dużo, czy to jest taka norma, że Państwo macie jedno za drugim zlecenia?
Szczerze mówiąc, w ostatnim czasie rzeczywiście jest więcej niż w poprzednich okresach i cieszymy się z tego.
A jakie najdziwniejsze rzeźby są Państwa udziałem? Jakie najdziwniejsze zlecenia Państwo mieliście?
Robiliśmy wiele dziwnych rzeźb, czy wiele dziwnych odlewów. 3 lata temu robiliśmy ogony wielorybów do Francji.
Jak długo trwa praca przy jednej rzeźbie i na czym polega taki proces?
Czas wykonywania takiej rzeźby zależy od jej wielkości i stopnia skomplikowania. Może być od kilku tygodni nawet do wielu miesięcy. Proces generalnie jest taki sam dla wszystkich rzeźb, czyli najpierw wykonywany jest model, najczęściej gipsowy. Ten model, jeżeli jest duży, to musi być pocięty na części. Każda część osobno zaformowana, później każda część odlana, zmontowane, popatynowane, zawoskowane i można postawić na postumencie.
Ile osób i jak się nazywają ich funkcje, bo one są dosyć dziwne, pracuje przy takim odlewie?
Na pewno musi pracować co najmniej jeden formierz i co najmniej jeden cyzeler. Formierz oczywiście tworzy formę i przygotowuje do zalewania, a cyzeler później wygładza to, szlifuje, dogładza, dopieszcza, żeby wyglądało pięknie.
Rzeźby to jednak nie jedyna działalność gliwickiego GZUT-u. Czym jeszcze się Państwo zajmujecie?
Zgadza się. Rzeźby to naprawdę bardzo niewielka część naszej produkcji. Głównie GZUT jako całość, głównie właściwie ma pod sobą 4 różne działki. Pierwsza z nich, największa, to jest Stara Huta. Zajmuje się wynajmowaniem pomieszczeń przemysłowych i biurowych. Następna część to jest odlewnia. Produkujemy głównie przemysłowe odlewy żeliwa i brązu. Później jest zakład pomp. Na zakładzie pomp produkujemy oprócz własnych wyrobów elementy odlewane tutaj na naszej odlewni. No i jest jeszcze zakład dźwigni i konstrukcji stalowych, gdzie wykonujemy różnego typu elementy stalowe.